Cześć, jakiś czas temu gildijnie ekspiliśmy postacie do sto piątego levela, sporo przy tym pomagałem i udało mi się zebrać dosyć dużą sumę e, zatrutych mieczy plus dwa, później pod koniec już ich nawet nie zbierałem, bo to syf w sumie. <laughs> Nie opłaca się tego ulepszać ani u Kowala, ani w D T, ani sprzedawać, nie opłaca się tego wynosić. Ale jako że wcześniej tego uzbierałem trochę, złożyłem tego trochę w mieście, to postanowiłem, e, to coś z tym zrobić. Nie chciałem się tego sprzedawać, pomyślałem, że to spróbuję ulepszyć. No i stąd właśnie wziął się ten film. Tutaj na początku widzieliście level upy postaci, których udało nam, które udało nam się wyekspić. Nie udało mi się uchwycić level upu Falcona i doktor Lucasa. Mm. Teraz widzicie w przyspieszonym tempie ulepszanie zatrutych mieczy. Tutaj te sztuki, które zostaną w ekwipunku, to są ulepszone na plus siedem. Bo najpierw ulepszałem od, od plus dwa do plus siedem i w dalszej części filmu zobaczycie, jak ulepszam do plus dziewięć od plus siedem.
Ze stu osiemdziesięciu jeden zatrutych mieczy plus dwa udało mi się zrobić dziesięć sztuk plus siedem. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Mam już przygotowane perły ulepszacze. No to ulepszamy dalej. Próba na osiem. Spalił. Druga sztuka, próba na osiem, zrobił. Trzecia sztuka, spalił. Czwarta. Spalił. Piąta. Spalił. Szósta. Spalił. <laughs> Siódma. Spalił. Ósma. Spalił. Dziewiąta. Zrobił. I dziesiąta sztuka. Spalił. To mamy dwie sztuki plus osiem. W sumie słabe, średnie strasznie. To lecimy do dziewięciu. Pierwsza sztuka. Spalił. Ostatnia.
The gangsta, the killer, and the dope dealer. The gangsta, the killer, and the dope dealer. The gangsta, the killer, and the dope dealer.
Spalił. Szczerze mówiąc, w ogóle mi się to nie opłacało. No ale cóż, do następnego odcinka. Na razie.